Mieszkańcy miasta i radni zostali oszukani. To słowa, jakie padają z ust właściciela terenu przy ulicy Kolejowej w Nysie. Manipulacji miał się dopuścić Urząd Miasta, który wbrew zamówionej przez siebie w dwa tysiące ósmym roku ekspertyzie mimo wszystko chce wyprowadzić handel wielkopowierzchniowy poza centrum, co zdaniem specjalistów zaszkodzi Nysie. Jest piątek, dwudziesty szósty dzień września. Michał Baraniewicz, witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. Dzisiaj powiemy też o wydarzeniach kulturalnych, jakie będą miały miejsce we wrześniu w Nyskim Domu Kultury.
Najbliższy koncert Bayer Full piątego października w niedzielę o godzinie szesnastej. Zespół, który podbił Chiny, zawitał także do Nysy pierwszy raz w Nyskim Domu Kultury. No ale tak jak mówię, różnorodność imprez to jest y, chyba taki nasz znak rozpoznawczy.
A także o miłośnikach mocnych wrażeń. Fani gry Stalker z całej Polski przyjadą do Nysy, by atmosferę i wyzwania wirtualnego świata przenieść do Fortu Prusy. Handel wielkopowierzchniowy powinien być umiejscowiony w centrum miasta. Budowa galerii poza Śródmieściem doprowadzi do jego wyludnienia. To wnioski z dokumentu opracowanego na zamówienie burmistrz Barski pod koniec dwa tysiące ósmego roku. Wbrew niemu jednak władze i część radnych dążą do zlokalizowania galerii poza centrum miasta.
Spora część radnych oraz burmistrz Barska powtarzają jak zaklęcie, że chcą galerii handlowej w Nysie. Chcą jednak jej powstania poza centrum miasta. Powtarzają również, że priorytetem dla nich jest ożywienie rynku. Te dwie rzeczy są jednak sprzeczne. Tak przynajmniej wynika ze specjalistycznej analizy, która końcem dwa tysiące ósmego roku została zamówiona właśnie przez burmistrz Barską. Takie działania to perfidna manipulacja i kłamstwo, mówił podczas czwartkowej konferencji prasowej Aleksander Walczak, prezes spółki, która chce przy ulicy Kolejowej wybudować galerię handlową.
Uważamy, że nastąpiła bardzo duża manipulacja, że radni w mieście, że mieszkańcy zostali oszukani. Jak można budować, planować przestrzenie miasto, posiadając profesjonalnie przygotowaną analizę, posiadając bardzo konkretne wnioski nakazujące lokalizo- lokalizowanie centrów handlowych w centrum miasta, podjąć zupełnie odwrotną decyzję.
Uważam, że to zostało świadomie zmanipulowane. Analiza została bardzo szybko schowana do szuflady. Część radnych według mojej wiedzy nigdy jej nie widziała.
Dokumentu, tak przynajmniej twierdzi, nie zna również burmistrz Nysy Jolanta Barska, a to właśnie ona zamówiła jego wykonanie w dwa tysiące ósmym roku, a Urząd Miejski w Nysie zapłacił za niego grubo ponad sto tysięcy złotych.
Nie chcę wypowiadać się na temat dokumentu, którego nie znam.
Mhm. Mhm. Ale pani burmistrz, to ale...
Dokument wczoraj o godzinie czternastej wpłynął do Urzędu Miejskiego i w związku z tym ja wzięłam ten dokument, ale dzisiaj od rana mam umówione spotkania. Dopiero po pracy będę mogła się z tym dokumentem zapoznać, bo wcześniej nie, nie miałam niestety na to czasu.
Ale pani burmistrz, to jest dokument, który pani zamówiła, który Urząd Miejski zamówił.
Nie zamawiałam żadnego dokumentu, proszę pana.
No, ale proszę pani, mam przed sobą, to jest Urząd Miejski w Nysie. Na, na szczycie strony jest napisane.
Proszę pana, pan się, pan się myli, proszę pana. Ja nie zamawiałam żadnego.
Proszę pani, grudzień dwa tysiące ósmego roku jest data, ten dokument jest wykonany przez Instytut Usług Marketingowych Eurotest. A wnioski, jakie z niego wynikają, są jednoznaczne. Czytamy w nim. Lokalizacja nowoczesnych, wielkopowierzchniowych obiektów handlowych, galerii, centrów handlowo-usługowych w strefie śródmiejskiej i centralnej miasta powoduje podtrzymanie jego tradycyjnej roli jako centrum handlu i usług miasta. I dalej. Zaś jak wynika z doświadczeń innych krajów, lokowanie wielkopowierzchniowych obiektów handlowych wyłącznie na obrzeżach miast prowadzić może do peryferyzacji śródmieścia. To jest do tak zwanej amerykanizacji miast, bowiem wzrost rozwoju nowych centrów handlowo-usługowych na obrzeżach miast spowodował w szeregu miast wymieranie tradycyjnego śródmieścia. Oznacza to, że eksperci, którzy przygotowali dokument, stanowczo odradzali lokowanie galerii handlowych poza centrum miasta.
Okazało się, że pomimo posiadania takiej analizy z takimi wnioskami, w studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta wpisano jako jedyne tereny pod nowoczesne centra handlowe tereny poza miastem. Czyli zupełnie odwrotnie niż wynikało to z, tych, z tej analizy.
Sprzedaży tych terenów chce część radnych z rządzącej koalicji Platformy Obywatelskiej i Komitetu Wyborczego Jolanty Barskiej, sprzeciwiając się jednocześnie budowie galerii przy ulicy Kolejowej.
Mamy świetne tereny na, przy ulicy Zwycięstwa, obśmiane oczywiście przez właścicieli Dekady, ale uważam, że tam jest bardzo dobry teren.
Pan radny Grabowiecki uważa, że galeria handlowa powinna powstać w miejscu, które zostało wyznaczone. To jest ulica Odmuchowska i ulica Zwycięstwa.
Dlatego bardzo chcę, żeby galeria powstała na terenach do tego przeznaczonych, wyznaczonych przez gminę.
Tereny przy ulicy Zwycięstwa, tereny przy ulicy Odmuchowskiej.
Inwestor takie zachowanie władz ocenia jednoznacznie, choć zaznacza, że nie wszyscy radni mogli mieć świadomość istnienia ekspertyzy zleconej przez gminę.
Była próba obrony za wszelką cenę czynszów pobieranych w mieście za prywatne lokale, Po to, żeby nie było nowoczesnej powierzchni handlowej, żeby czynsze w mieście nie spadły. Również temu
Temu również miałaby służyć nowa zabudowa rynku, twierdzą przedstawiciele Dekady i zarzucają władzom miasta działania mające na celu wspieranie jednego inwestora. Chodzi o Eryka Wiercimoka, który na początku lipca wygrał przetarg na wieczystą dzierżawę działek w Nyskim Rynku. Z naszych informacji wynika, że umowa nie została jednak do tej pory podpisana.
kilkanaście dni temu ze, zdumie, ze zdumieniem dowiedzieliśmy się z ust pana burmistrza Walacha, że jeżeli powstanie Dekada, to inwestycja w rynku nie będzie opłacalna i że miasto nie może w ten sposób załatwić miejscowego inwestora, załatwić w sensie yy, naruszyć jego interesy, zrobić mu krzywdę.
Chodzi o tą wypowiedź wiceburmistrza Piotra Walacha z lipcowej dyskusji nad studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania gminy Nysa.
Powstaje tu Dekada, to rynek nie zostanie zabudowany. Jeżeli inwestor się zdecyduje na budowę, to dzisiaj się decyduje i jeszcze złoży ofertę w sytuacji takiej, że nie ma tutaj takiego obiektu. Nie wiadomo, czy gmina w ten sposób, w cudzysłowie albo kolokwialnie mówiąc, nie załatwi inwestora, który zdecyduje się na zabudowę rynku. Bo jeżeli poniesie koszty i rozpocznie budowę, a potem powstanie taki obiekt, to miejmy też świadomość, że ten na rynku się nie utrzyma.
Aleksander Walczak mówi wprost, to jest układ.
To zakrawa na sytuację o charakterze korupcyjnym. To jest rodzaj układu polityczno-biznesowego w Nysie. I nie zgadzamy się i dajemy pod rozwagę radnym i mieszkańcom, czy w dalszym ciągu chcą tolerować taki układ, czy są na tak dla układu, czy są na tak dla Dekady.
Głosowanie w sprawie studium, które może umożliwić budowę galerii Dekada, odbędzie się podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta, która rozpoczyna się o godzinie dziesiątej. A my przypominamy, Dekada Realty chce postawić przy ulicy Kolejowej galerię o powierzchni ponad dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych z kinem wielosalowym. Miałoby w niej znaleźć pracę około pięciuset osób.
Choć wakacje za nami, to dla Nyskiego Domu Kultury nie oznacza końca pracy. Tej jesieni bowiem czeka na nas wiele kulturalnych wydarzeń organizowanych przez tą placówkę.
Po udanym zakończeniu letniego sezonu obfitującego w naprawdę duże imprezy, takie jak na przykład dziesiąta edycja Metalowej Twierdzy, Folk Fiesta czy Reggae Festival, Nyski Dom Kultury wraz z rozpoczęciem jesieni zaczął jesienno-zimowy, nie mniej aktywny okres. Jako pierwsze wydarzenie podziwialiśmy musicalowo-rewiowy występ w wykonaniu Teatru Broadway, prywatnego teatru muzycznego Małgorzaty Obój. Czym tym razem porwie widzów Dom Kultury, zapytaliśmy koordynatora imprez Kamilę Kopeć.
Najbliższy koncert Bayer Full piątego października w niedzielę o godzinie szesnastej. Zespół, który podbił Chiny, zawitał także do Nysy pierwszy raz w Nyskim Domu Kultury. No ale tak jak mówię, różnorodność imprez to jest y, chyba taki nasz znak rozpoznawczy. dwunastego października o godzinie osiemnastej y, spektakl teatralny Jabłko. Y, Po raz pierwszy też na naszej scenie Joanna Koroniewska, Małgorzata Foremniak. Bilety są jeszcze do nabycia w kasie Nyskiego Domu Kultury, także zapraszam serdecznie. Najbliższe propozycje na październik to jest Koncert Artura Andrusa, osiemnastego października. Koncert na rzecz Nyskiego Hospicjum. Po raz pierwszy w Nysie Artur Andrus. Nie ukrywam, że czekam na ten koncert, bo jest to rzeczywiście fantastyczny gawędziarz, świetny też muzyk tak naprawdę. Myślę, że, że będzie się cieszyła ta impreza bardzo dużym powodzeniem. No i też cel jest bardzo szczytny.
Jak widać, październik zapowiada się obiecująco i będzie obfitował w koncerty, spektakle i eventy. Co jeszcze proponuje mieszkańcom Nyski Dom Kultury?
Przygotowaliśmy bardzo dużo imprez na sezon jesienno-zimowy w Nyskim Domu Kultury. Zaczęliśmy już we wrześniu, a teraz rzeczywiście październik i listopad to jest kontynuacja bardzo wielu mm, imprez wewnętrznych. Całe zatrzęsienie. Będą kabarety, będą spektakle teatralne, będą koncerty muzyczne, do tego oczywiście standardowe imprezy, festiwal i przegląd pieśni Polski Niepodległej, Proscenium to w listopadzie.
Harmonogram imprez można na bieżąco śledzić na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. Zainteresowani mogą również osobiście udać się do budynku Endeku przy ulicy Wałowej i tam zasięgnąć informacji o imprezach, a także kupić bilety w kasie na drugim piętrze. Przypominamy, że bilety dostępne są również w systemie sprzedaży internetowej.
Przyszła jesień, a wraz z nią warto pomyśleć o porządkach w szafie. Więc jeśli mają Państwo w nich niepotrzebne rzeczy, za duże bądź za małe ubrania, zabawki dla dzieci lub też książki, albo po prostu szukacie czegoś nowego, to warto pojawić się na SWAP Party organizowanym w Nyskim Domu Kultury. Organizatorzy oprócz stoisk przewidują mnóstwo innych atrakcji, w tym pokazy i warsztaty, a to wszystko w miłej i sympatycznej atmosferze.
Wymiana odzieży, możliwość kupna zabawek i książek oraz rękodzielnictwa, a także wymiany porad przy kawie i ciastku. W Nysie startuje nowa edycja z cyklu tak zwanego sprzątania szafy. Choć wcześniej były organizowane takie imprezy, to teraz startują z ramienia zupełnie nowych organizatorek, które zaproponowały na początek października bardzo ciekawe wydarzenie.
W Domu Kultury o godzinie, od godziny dziesiątej do siedemnastej będzie odbywała się impreza, która się nazywa SWAP, SWAP, czyli wietrzenie szafy. SWAP znaczy wymiana, bo główną ideą jest wymienianie się rzeczami, które są nam zbędne. Jest opcja wymiany, czyli możemy wymieniać się rzeczami, oddawać swoje w zamian za coś nowego, fajnego, lub też sprzedawać, jeżeli druga osoba nie chce, nie ma nic do <laughs> zaoferowania, a jest zainteresowana jakąś rzeczą, też może kupić za jakąś tam symboliczną opłatą.
Choć głównym założeniem SWAP Party jest wymiana lub kupno konkretnych produktów, to organizatorki uatrakcyjniły imprezę o wiele innych zajmujących niespodzianek i zapewnią niezapomnianą atmosferę. Loteria fantowa i badanie cery to tylko niektóre z nich.
Też, żeby dowiedzieć się kilku rzeczy takich kobiecych i tym razem udało nam się zaprosić już kilka osób do współpracy i tak na przykład podczas tego dnia firma Oriflame będzie robiła badania cery, będzie udzielała porad odnośnie jej pielęgnacji.
Dziewczyny z Naturhouse będą badały poziom tkanki tłuszczowej, wody zgromadzonej w organizmie. Wizażystka Marzena Hamankiewicz w ciągu dnia będzie przeprowadzała warsztaty i odnośnie fryzur z warkoczykami na kolorowo i również z makijażu dziennego. Czyli to też jest miejsce, do którego można przyjść i spędzić fajnie czas, pogadać z innymi kobietami, yy, dzieciaki wysłać na warsztaty plastyczne, bo takowe przez cały dzień też będą się odbywały, usiąść, zjeść ciastko, wypić kawę i dowiedzieć się czegoś z babskich spraw. Aczkolwiek zapraszamy również mężczyzn, bo to jest taka stricte kobieca w założeniu impreza, ale również będzie nam miło, jeżeli przyjdą panowie.
Ku uciesze organizatorów inicjatywa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Do tej pory dostaliśmy bardzo dużo zgłoszeń i jesteśmy bardzo zadowolone, bo to są zgłoszenia różnorodne. Są i panie w wieku starszym, ale również są bardzo młode kobiety, mamy młode, które będą przychodzić, będą wystawiały ubrania swoje, jak również ubrania dla dzieci.
Bardzo byśmy chciały, żeby zrobiła się z tego impreza cykliczna, czyli odbywająca się powiedzmy tak jak pory roku, cztery razy do roku, bo chcemy też stworzyć miejsce, w którym będzie się działo też kilka fajnych dodatkowych rzeczy dla kobiet.
Każdy, kto ma pomysł na swoje stoisko, może jeszcze spróbować przyłączyć się do SWAP Party Nysa. Dodatkowe informacje znajdują się na plakatach, na Facebooku oraz na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. SWAP Party Nysa odbędzie się czwartego października w Nyskim Domu Kultury i wystartuje o godzinie dziesiątej. Zakończenie planowane jest na godzinę siedemnastą, ale jak zapowiedziały organizatorki, wszystko zależy od gości. Zapraszamy zatem na jesienne wietrzenie szafy. Zbliża się kolejny termin zbiórki odpadów. pierwszego października rozpocznie się zbiórka odpadów wielkogabarytowych oraz zużytego sprzętu R T V i A G D. Zużyte meble, sprzęt gospodarstwa domowego i tym podobne należy wystawić przed posesję nie wcześniej niż na dobę przed wyznaczonym terminem odbioru i najpóźniej w dniu wywozu do godziny szóstej trzydzieści rano. W razie wątpliwości harmonogram odbioru śmieci dostępny jest na stronie internetowej spółki Ekom lub pod adresem telefonu, który wyświetlany jest na dole ekranu.
To, co kiedyś obserwowaliśmy na przykład w Niemczech czy w innych miastach na Zachodzie, zaczyna funkcjonować także i u nas. Przypomnijmy, że ideą tej nowej ustawy, w cudzysłowie śmieciowej, związanej z odbiorem odpadów jest to, aby no, jak najmniej trafiało odpadów bezpośrednio na składowisko.
Przypominamy również, że w innym terminie odpady wielkogabarytowe można nieodpłatnie przekazać we własnym zakresie do gminnych punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przy ulicy Piłsudskiego sześćdziesiąt jeden i Alei Wojska Polskiego cztery w Nysie.
W ciągu ostatnich lat Miejski Zakład Komunikacji poczynił ogromny krok w rozwoju spółki i jej działania. Choć jak się okazuje, wciąż są pewne elementy, które trzeba poprawić, a zwracają na nie uwagę nasi telewidzowie. To właśnie na ich prośbę odwiedziliśmy siedzibę Nyskiego M Z K, gdzie zapytaliśmy o oznakowanie przystanków. Obecnie bowiem tak oto prezentuje się większość wiat przystankowych w Nysie. Jest nazwa ulicy, ale brakuje informacji o tym, jakie autobusy na przystanku się zatrzymują. Po modernizacji taka informacja na przystankach się znajdowała, ale po pewnym czasie M Z K z niej zrezygnowało.
Kiedyś w Nysie w ogóle nie było żadnych oznakowań przystanków. W tej chwili na tych nowych przystankach, na każdym, na czole przy zadaszeniu przystanku jest nazwa ulicy. I mamy tych linii czternaście. Nie ma w zasadzie fizycznej możliwości, żeby wszystkie oznakowania tych linii, które tam przejeżdżają, umieścić. Tu, gdzie są największe problemy z tymi liniami, to jest ten kręgosłup tak zwany komunikacyjny miejski i on jest od linii, od ulicy Mickiewicza przez Prudnicką, Celną, Moniuszki i tam w zasadzie wszystkie autobusy jeżdżą, wszystkie linie i uznaliśmy, że no nie ma takiej potrzeby.
Zapytaliśmy panią prezes również o plany montażu tablic L E D owych, które miały powstać przy kręgosłupie komunikacyjnym. Niestety na chwilę obecną realizacja projektu została zaniechana.
Na koniec gratka dla miłośników terenowych gier fabularnych. Nyska Zona po raz kolejny otwiera swe podwoje dla żądnych sławy i chwały. Już dwudziestego siódmego września zapaleńcy z całej Polski zbiorą się w Nysie na terenie Fortu Prusy. Rusza bowiem siódma edycja gry terenowej Stalker.
O tym, że gry terenowe cieszą się popularnością, możemy przekonać się już w ten weekend. Na terenie Nyskich Fortów odbędzie się gra terenowa pod nazwą Stalker. Nasza kamera podglądnęła już w ubiegłym roku, jak wyglądała ta wyjątkowa gra. Gra ma już długą historię, mówią organizatorzy.
Teraz będzie siódma edycja Stalkera na terenie Nysy. Skąd się w ogóle wziął pomysł na gry w klimacie Stalkera? Pierwsze gry były na Śląsku, w miejscowości Ruda Śląska bodajże, a już nie pamiętam, bo to było dość dawno, bo z siedem lat temu.
No cóż, potem przywędrowały do nas ze względu na to, że no, na wsparcie władz miasta i legalny teren, czego no, inni organizatorzy nie mogą powiedzieć o swoich grach. No i od tego czasu nastąpił rozrost formy i treści. Doszliśmy do tego, że teraz, powiedzmy jeszcze rok temu był jeden Stalker w Nysie. Osiągnęliśmy taki poziom, że ludzie w całej Polsce zaczęli organizować te same gry i w tym momencie mamy tych Stalkerów na jesień cztery albo pięć.
Tegoroczna edycja zrywa jednak z konwencją znaną z gier komputerowych o tej nazwie, ma się bowiem odnosić do historii science fiction przedstawionej w książce Arkadija i Borisa Strugackich Piknik na skraju drogi. Powieść opisuje sytuację na Ziemi po wylądowaniu obcych i opuszczeniu przez nich planety.
Można nawet stwierdzić, że to są zmiany w stosunku do całej koncepcji stalkerowej, yy, dlatego już większość imprez odbywa się w oparciu przede wszystkim o gry komputerowe. My chyba pierwszy raz w historii Stalkera polskiego sięgnęliśmy do źródeł, czyli do książki Strugackich. Nasza strefa będzie bardziej niebezpieczna niż strefa do tej pory, która występowała na Stalkerach. Nie mamy rosyjskiego wojska, które na Stalkerach jest, można powiedzieć, schematyczne. My akurat wolimy postawić właśnie na polską armię i zupełnie nowe zadania.
Grupa zapaleńców wcieli się w rolę postaci należących do poszczególnych frakcji, w tym na przykład wojsko, policję, bandytów, a nawet mutantów. A ich głównym celem będzie... O tym powiemy już we wtorkowym wydaniu wiadomości regionalnej telewizji Opolskie trzydziestego września, gdzie przedstawimy relacje z tej imprezy.
To już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam we wtorek, trzydziestego września. Do zobaczenia.